Platforma Radon to miejsce, gdzie gromadzona jest wiedza o szkolnictwie wyższym i nauce w Polsce. Od teraz nie trzeba szukać danych w 9 odrębnych systemach, takich jak Polon czy Polska Bibliografia Naukowa, ponieważ wszystkie są dostępne w jednym miejscu poprzez wyszukiwarkę. Na platformie Radon można znaleźć informacje o instytucjach nauki i szkolnictwa wyższego, a także o prowadzonej przez nie działalności. Dostęp do usługi ma wiele zalet. Jest darmowy, bezpieczny, dostępny dla każdego, nawet bez zalogowania. A wszystkie dane są zgromadzone w jednym miejscu. Użytkownicy Radon mogą poznawać dane na wiele sposobów. W sekcji Raporty użytkownik może tworzyć interaktywne wizualizacje, wykorzystując dostępne dane. Z kolei w sekcji Analizy udostępniane są publikacje i opracowania przygotowane przez ekspertów z Ośrodka Przetwarzania Informacji Państwowego Instytutu Badawczego. Usługa skierowana jest do szerokiego grona odbiorców. Skorzystają z niej przedsiębiorcy, naukowcy i dziennikarze. Radon. Otwarty dostęp do nauki.